To będzie coś związanego z takim moim znajomym dobrym w Nowym Jorku, który był lekarzem, dermatologiem, ale biedaczek nie zrobił jeszcze wszystkich egzaminów takich, które tam były potrzebne, żeby pracować w swoim zawodzie, więc pracował na dachach tam, na budowach gdzieś i był strasznie czerwony i w ogóle tak wyglądał dosyć śmiesznie. I poleg- akcja polega na tym z nim, że on lubiał na spotkaniu, na, ka- na każdym przyjęciu, czy gdzieś tam się odbywały jakieś spotkania, oświadcza się dziewczynom. Za pierwszym, przy pierwszym spotkaniu zupełnie. No i dziewczyny się strasznie płoszyły, bo jak to tak można na pierwszym spotkaniu się od razu oświadczać? Ale on się w ogóle tym nie zrażał, po prostu taki miał zwyczaj. I tak naprawdę zdarzyło się, jak po jakimś, jakiś, znowu po jakiejś chwili, że znalazł dziewczynę, która przyjęła jego oświadczyny i wyszła za niego za mąż. Ale przyzwyczajenie zostało dalej.